Cześć, tu Bartoryx. Dzisiaj prezentacja znanego wszystkim dosyć dobrze decku Aggro Demon Hunter, ale w nieco odnowionej wersji. Yy, Nadal sprawdza się on bardzo dobrze, jest wysoko, jeśli chodzi o rankingi win ratio. Głównych kart nie będę przedstawiał, ponieważ już wiele osób ma ten deck super ogran-, ograny. Także z nowych kart w dodatku z Holomancją mamy tutaj, zaczynając od najniższego kosztu, Demoniczny Towarzysz. Świetna karta dla każdego aggro decku i dla Face Huntera, i dla Aggro Demon Huntera również. Przyzywa jednego z losowych demonicznych towarzyszy. Również kolejną nową kartą jest Nieustrażony Nowicjusz, który również gra w Face Hunterze i nadaje się do każdego aggro decku, który to dostaje na erupcji magii plus dwa do ataku. Dorzucamy jakieś tanie zaklęcie, też może się fajnie kombić z demonicznym towarzyszem. Kolejną nową kartą jest świetna karta do aggro decków, które wysypują się szybko z ręki, czyli zapalona czytelniczka, karta, która dobiera tak długo karty, aż będziemy mieć ich trzy. Także doskonale <clears throat> uzupełnia nam rękę. Następną nową kartą jest Siekacz Szpiku, który wtasowuje nam odłamki duszy do naszej talii, co to akurat nie ma aż tak dużego znaczenia. Znaczenie ma to, że po prostu ma cztery ataku i jest, wpisuje się w ten archetyp agresywny, często atakujący bohaterem całkiem dobrze. Poza tym mamy tutaj stare, dobre, znane karty Demon Huntera z czaszką Gul'dana na czele, Adept Glewii, świetny finisher i też fajnie może dobić przeciwnika, Altruist, zagrany z dużą ilością speli, którzy, które są wysunięte, znaczy kart, które są wysunięte, może naprawdę i czyścić board i zrobić presję, także karta całkiem wszechstronna i mocna. Biesun bojowy na start, jak najbardziej świetny na ręce. Mamy też opcję zmniejszenia ilości kryształów many u przeciwnika, u przeciwnika o dwa, co, co może jakąś rampę wyhamować, czy zagranie jakiegoś taunta, tak, także jest jak najbardziej kartą mm, dla przeciwnika mm, niewygodną. Kane, Słoneczna Furia na dobicie, ignoruje prowokację, Skrzydło Cienia, broń, Oprych szpikożerców, który jest tauntem i jak otrzymuje obrażenia ma plus dwa do ataku. Możemy sobie go spingować zaklinatorem obrony, dodatkowo dając mu boską tarczę. Na start też jest dobra, dobra płomienna magini, no ale te karty to większość zna i gra, podobnie jak entuzjastyczną pomocniczkę, tak więc tylko je wymieniłem bez większego zagłębiania się. Zobaczmy, jak w obecnej mecie ten deck się sprawdza.
No tak stopniowo, stopniowo był nerfiony i z deku, który był przegięty, stał się już dość dobrze zbalansowanym, chociaż czaszka Gul'dana nadal jest kartą O P. No ale jest po prostu dobrym dekiem, ale nie jakimś utrapieniem mety, także można grać bez frustracji przeciwko tem, te, tej talii, a wciąż jest ona całkiem dobra do gry.
Czas na lekcję.
Yy, gramy na druida. Nie ma monety, więc ten, ten nieustraszony nowicjusz tutaj na ręce startowej, tym bardziej, że nie ma żadnego zaklęcia, tego nie zostawiamy, zostawimy tylko Biesuna bojowego, żeby on się tutaj nam napędzał. Jest druga sztuka. No akurat jest. Byłby aktywator do e, nowicjusza, ale też przeciwko druidowi to jest fajna karta. Żeby tak zagrać przed, przed trzecią turą, w momencie, gdy on będzie miał możliwość zagrania z coinem rampy.
Hej,
Czyli następna tura atak plus spalenie many. Teraz nie będzie w stanie sobie poradzić z Biesunem, tylko go napocznie. A w następnej turze będzie miał o dwa kryształy many mniej, także jest ok.
wszystko będzie dobrze.
Nagramy pojedynczą sztukę, ta, ta będzie na kolejne tury. Teraz druid niewiele może zrobić. Ale gra coina i będzie removal. Za, tak, atak za trzy, ten, który jest za zero, jeżeli ma siedem kryształów many. W tej turze on może zagrać rampę, ale ja mu chyba pozwolę na to. I w następnej mu odejmę te dwa kryształy many, chociaż z drugiej strony, bo teraz była taka tura pasywna dosyć.
Wszystko będzie dobrze.
Zagra rampę, a potem mu przyblokuje zwierzęcych towarzyszy. Chyba że nie ma tej rampy. Wciąż może ją zagrać albo odkryć. Przydałaby się czaszka Gul'dana, bo jest tutaj mało kart na ręce. No i jest porost. O, jest fajnie, że będzie draw. Na pewno gram to.
Hej, już do ciebie idę.
Idziemy draw, w draw atakujemy. Przeciwnik ma dwa kryształy many mniej. Jest kolejna broń. Jest czaszka Guldana, więc super. No chyba że ma to grzmotokwiecie, czy jak to tam się nazywa, generujący spell za zero dwa punkty many. Jest prowokacja. Z prowokacją sobie poradzę. Odsłonimy czaszkę Guldana. Zabiję prowokację. Jest niedobrze. Trzeba go zignorować.
Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Damage face. No jest zwierzęcy towarzysz, yy, zwierzęta strażnicze, czy nie będzie? Jest heal i draw. Szuka pewnie też prowokacji za zero obecnie. trzy pięć za zero. cztery, siedem, osiem ataku z ręki. Czaszka Guldana na pewno i tutaj może jakiś ping. No to jest też dobre. pięć i trzy, osiem i cztery. trzynaście. Zobaczymy, idziemy w czaszkę. Fajnie, dobra, jest Kain, jakby zagrał prowokację.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik. Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Zrobimy tak.
Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Mogłem tego pingnąć. A dobra, jeden ataku więcej robimy. I następna tura. Mamy szarżę za trzy. Niestety przez te odłamki duszy,
Sprowadzam życie.
przez odłamki duszy niezmniejszony koszt tych kart. No dobra. Na szczęście wciąż będzie możliwy draw z tego. osiem. Te, z tego zawsze zdążę zaatakować.
Zemsta należy do mnie!
Wszystko będzie dobrze.
Zalegasz z oddaniem!
Wszystko będzie dobrze.
Jeszcze mamy Hero Power Misplay jest. Ale zrobimy sobie w ten sposób.
To ulepszenie! Prawdopodobnie.
Już wymierzyłem.
O jeden ataku za mało, ale mamy fajną opcję. Kaina plus Adept Glewi i podwójne cięcie, także potężny board, także można przeciwnika w następnej turze zabić, jeżeli tutaj nie będzie jakiejś od-, sensownej odpowiedzi z jego strony.
Koniec tych uprzejmości.
Swipe'a się spodziewałem. Pytanie, czy będzie draw z leczeniem za pięć. Jest taunt, nas nie boli mnie taunt. To mnie też nie boli. Ale jest heal za pięć. Mamy z ręki trzy i cztery. siedem i dziesięć. No trochę za mało, ale
Możesz kryć się za słodyczami, ale i tak cię znajdę.
Wszystko będzie dobrze.
maksymalnie z tego, a później tym go, spróbuję go dobić.
Zemsta należy do mnie!
I ten na dobicie, jeżeli nie będzie heala. Tylko pytanie, czy nie zagram Malegosa jakiegoś teraz. No jeden damage za mało zadałem, także czy to nie będzie decydować. No on jest na dwóch, także lethala by nie było. Teraz czy będzie heal za siedem? Jest. Druga sztuka Adepta Glewi by nam załatwiła robotę. osiem damage'u wciąż. Dobra, jest heal i czaszka Guldana.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Dobra.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Gram w ten sposób.
Widzisz, co należy uczynić?
Zróbmy użytek z mojej magii.
Koniecznie musisz to przeczytać!
Zabiję tego.
Jest drugi, także jak się nie podleczy, to można go wykończyć. Altruizm wyrzutek fajną robotę robi, ale tutaj jeszcze możemy... No tak, losowego dostał Prima, ale to mu nie pomoże.
Dysponujesz prawdziwą potęgą.
No i tak zostawiłem sobie to na koniec, na wykończenie przeciwnika. Także po dosyć ciężkiej grze ten Aggro Demon Hunter się jak najbardziej dobrze sprawdził. Szczerze deck polecam. Prosty, dobrze przez wiele osób ograny. W tym wydaniu wzmocniony o nowe karty jest na pewno wciąż mocny, wciąż ciekawy. Trzeba się z nim liczyć. Dobry do wbijania rangi, ponieważ jest szybki. Ja się tymczasem żegnam. Życzę udanych gier i do usłyszenia. Cześć.